Mateusz Kaniowski razem ze mną Koroś, siemanko.
Siemano, jakby hej.
Jak się czujesz po szkole latania?
Yy, Dobrze, dobrze się czuję, no jednak doceńmy tę energię wiatrową, no myślę, że tu En- Envelo Energy Warzywus ma e, konkurencję, jeśli chodzi o e, bioenergie odnawialne. E, no co, no Amadeusz był lepszy w tej walce e, i było to za mocne wyzwanie widocznie, jeśli chodzi o taką formułę. No i tyle, nie? Znaczy, ja uważam, że walka była wyrównana, będziemy może odwołanie pisać, tylko na razie jestem tak zamroczony, że nie pamiętam, jak się pisze. Eee, co? No i nie będę się ubiegać o rewanż w M M A, bo Amadeusz i tak zmieni formułę na boks, także no... Eee, o, widziałeś, wszyscy się śmieją. Nie, dobra.
Wiesz dlaczego? Bo akurat kolega obstawił na Sulęckiego, myślał, że wygrał i teraz ten.
Aha, okej, okej.
Możesz kontynuować.
Ua, ua. Nie no, tak, tak naprawdę to co? No mocne wyzwanie, nie, nie dałem rady przełamać Amadiego w tej formule. Uważam, że jakby było to M M A czy K jeden, to lepiej bym się pokazał. Nie mówię, żebym wygrał, chociaż uważałem, żebym wygrał ee, i że duże szanse były w M M A, tym bardziej w tej wadze siedem siedem. Natomiast no walczyliśmy w boksie, walczyliśmy w takiej wadze, nie podołałem, no zdarza się, no i co?
Natomiast wiesz co, Koro? Jako postronny obserwator ja odnosiłem wrażenie, że ty się po prostu bałeś tych jego ciosów.
No tak, jakby wiesz, dostałem, kurwa jakby, mi się, stary, ja teraz po dziesięciu knockdownach będę mieć, jak, jak, jakby, nie? To będzie najlepszy przerywnik na bitwie o południe. Ile razy koro na winie jakby, Betclic, proszę o taki zakład. Ja nad tym nie panuję, więc ja nic nie ustawię. Yy, czy się bałem? Można, jakby nie bałem się, kurwa, nie.
Bałeś się dostać od niego bombę. To było widać na jego każdy przyruch, ty od razu dwa kroki robisz tyłu.
Tak, bałem się dostać, bałem się dostać bombę w takim znaczeniu. Tak, tak, wiedziałem, że po prostu może tym usadzić. No i tyle, tym bardziej, że na początku dostałem takiego czystego tutaj i wiedziałem, okej, skrócę i, i ten, więc chciałem też, żeby, chciałem specjalnie sam wchodzić, markować, żeby on się wystrzelał, ale on jakby też ma świadomość, że ten tlen u niego jest najgorszą stroną i nie był taki, wiesz, że wchodził, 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 tylko sobie wyczekiwał, wyczekiwał i yy, tyle, co mógł, to ograniczał zużytki, zużyt, używanie energii, no i przeprowadził walkę dobrze, na tyle, co się przygotowywał, to wiesz, starczyło.
Miałem wrażenie, że za każdym razem, kiedy trafiał cię, to od razu właśnie już na koniec już nawet nie chciałeś dostawać tych ciosów. Czy to jest aż tak mocne uderzenie, że się z czymś takim jeszcze nie spotkałeś? Bo ta reakcja twojego organizmu była taka, że no każde tu uderzenie po prostu natychmiastowo cię wyłączało.
Wiesz co, ja myślałem, że dużo mocniejsze będą te ciosy, że po prostu no...
Nie co?
No nie no, okej, upadałem, okej, błędnik mi świrował, no bo dostałem, wiesz, z zaskoczenia, no i...
Jeszcze? O, tu dostałeś właśnie taką najmocniejszą chyba.
Yy, najmocniejsze, jak mam trzy wspomnieć, no to pierwszy najbardziej pamiętam, ale to chyba dlatego, że tak idealnie po prostu tu w oko weszło. Drugi jakiś podbródkowy na rękę, e, który dosłownie aż mi z... przeszedł prąd przez rękę, no bo wiesz, idealnie tu gdzieś, na ten taki nerw. A trzeci to gdzieś tam na tył głowy, po prostu czułem taki, nawet mam taki ten guza, chociaż to możliwe, że od słuchania freestylu, ale to jest od freestylu, to jest od Filipka Rapu, Yy, a to, to ten, no.
Tak, tu, dos- tu dostałeś taką, takiego sierpa.
Yy, więc ja myślałem, że wiesz, że to będzie faktycznie tak, że on mi przyjebie tak mocarnie i nie wiem, zaszumi mi w głowie, czy sędzia, wiesz, będzie jakieś echo, coś, nic. No po prostu upadłem, mogłem wstawać już na raz, oni mówią siedź, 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 na siedem wstaniesz, no i tyle, no. Nie było.
Ale myślałeś, że bije mocniej.
Myślałem, że będzie mocniej, po prostu myślałem, że nie będzie zależeć ode mnie, czy ja wstanę. Jeśli miałbym wstawać, tak to bym tak wstawał. Ale ciekawostka inside'owa z klatki, chyba że mieliście bilety V I P, to wiecie już. Szósty, siódmy knockout, no ciężko mi zliczyć, bo już nie pamiętam aż już wszystkich. Szósty, siódmy, sorry, knockdown, a Amadi, wstaniesz kurwa teraz, to już ci tak przypierdolę, że nie wstaniesz, nie? I tak z dwa, trzy razy powiedział. Tak patrzę na niego, on mówi, kurwa, nawet nie wstawaj, bo teraz ci tak pierdolę, kurwa, że nie wiesz, nie? Sędzia, weź, cicho, cicho. No ale no wstawałem, no i tyle, no. Ym, no i tak jakby fajnie, że nie usadził mnie, że tak powiem, w pierwszej rundzie. Nie miałem nastawienia, że idę tam w powpierdol, ale no nie dałem rady go przełamać, to co mam mówić, no, no zdarza się i tak, no za mocne wyzwanie.
Widać było różnicę siły ciosu pomiędzy tobą a nim.
Tak, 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 no.
I że ty nawet jak już czułeś, że trafiasz, to wiedziałeś, że to twoje uderzenie nic mu nie robi, a jego uderzenie cię wyłącza.
No ja, ja go chciałem punktować, a, a wiesz, po prostu jak już nawet czymś trafiłem, to nie wchodziłem z całą akcją, bo ja wiedziałem tylko, że on czeka, aż ja podejdę, żeby mi czymś zajebać, czy już z półdystans, w półdystansie, czy na odejściu. No jakbym miał te nogi, to wiesz, ja bym sobie go trzymał, jakbym miał to M M A, to jakby wchodził z szarżą, to bym sobie go obalał, czy... Ale wiadomo, równie dobrze mogłoby być tak, że ta sama bomba padnie w pierwszej rundzie na oko i tam już mnie dobije, jak spadnę, bo byłoby M M A, więc no wiesz, założenia by były takie, no. Założenia dziś były też, wygrać nie udało się. Natomiast yy, póki mój umysł jeszcze działa, czyli przez trzy minuty, to tak, konfa dla mnie. Yy, I tu nawet mogę powiedzieć, że dostałem bonus za konferencję, więc Amadeusz, jeśli dalej uważasz, że ja jestem stypiarzem, no to proszę, bo Amadeusz mówił u ciebie w wywiadzie, bo widziałem, że Liza, sorry, że Nawcia i, i Polak dostali bonus, a o mnie nie wspomniał. Gdzie jak, jeżeli wie, że Nawcia dostała, no to wie też, że ja dostałem, bo musiał mu Natan przekazać, bo mieliśmy odprawę i tam po prostu przydzielali te bonusy. Więc konfa dla mnie, face to face myślę dla mnie, media trening, cringe, to załóżmy jest dwa i, i z racji, że było dziesięć knockdownów, to jest dwa dwa. W takim razie na bitwie o południe rozstrzygnie się, kurwa, ten konflikt władca piekieł versus władca niebios. Kto trafi do czyśćca, musicie to zobaczyć. Tu macie link do darmowego streama na ekipa W K. I co, robimy to, no. Ale powiem ci, że miałem z tyłu głowy, że on to specjalnie mnie wyzwał na pojedynek i nie przyjedzie, żeby mnie rozproszyć, bo ja kładę się spać z dzisiaj na jutro, w sensie z wczoraj na dziś i mam takie, kurde, no wiesz, o czym my tam będziemy nawijać, nie? Ale mam to dzień przed walką, gdzie na face to face jak był temat bitwy o południe, nie, lecę na Bahamy. Nagle myśli, chuj, nie lecę na Bahamy, bitwa o południe w Krakowie, zajebiście. No i leci, i jedzie na tę bitwę, więc pytanie, czy to był rozpraszacz przed walką?
Nie no, przecież skoro powiedział to przed milionami ludzi w oktagonie, niepytany, sam powiedział o tym, że walczy.
A, dzisiaj tak, bo wygrał, no to, no on teraz ma, wiesz, handy, On, on ma teraz fajną sytuację, bo wygrał, nie?
Po walce. Powiem wam tak, dogadać, do, dogadać ekstra fight między Korem a Ferrarim zajęło mi to miesiąc i wczoraj udało się to dobić, więc w piąteczek.
Będzie ciekawie, będzie ciekawie.
Ten piątek w Krakowie dojdzie do pierwszego ekstra fightu w polskiej historii, jeżeli możemy tak to dobrze nazwać, pomiędzy nie raperem, nie freestyle'owcem, a freestyle'owcem.
A Amadeuszem. <laughs> Nie no, dobra.
To będzie, to będzie coś.
No i tak jak mówiłem w oktagonie, no jakby mówię trenerowi, kurwa, muszę wygrać w tym boksie, a on, ale ty wiesz, że jak ty wygrasz, to Filipek z tobą nie weźmie żadnej walki, bo się obstra, musisz stary się podłożyć. Ja mówię, no dobra, no. No. No nie, tak serio, wszystko git, yy, wyrównana walka, może odwołania nie będziemy pisać. No i gratulacje dla niego, w, na, umówiliśmy się na takie warunki, wygrał. Propsik, do zobaczenia w piątek.
No i fajnie sobie zarobiłeś stare sianko za tą walkę.
Coś tam, wiesz, coś tam nawet nie patrzyłem, ale to no. Ale, ale, on, ale oni takie szachy grają, oni takie szachy grają, jeżeli Amadeusz to władca piekieł, to Amadeusz, jego menadżer, to jest normalnie adwokat diabła, to są normalnie, faktycznie są pokerzyści. Kurde, ja dziś o dziesiątej wstaję, yy, idę po śniadaniu do pokoju, a on tak, no Amadi się ma o szesnastej ważyć, ale teraz się waży albo odwołujemy. Co? Jak? No ale ugadaliśmy, że finalnie o szesnastej, wszystko git. Kurwa, rozgrzewkę robię, dwie walki jeszcze zostały do mojej, kto wchodzi? Menadżer Amadiego, ja się rozgrzewam, mówię, kurwa, no idź stąd. <laughs> No. Także Amadeusz, nie No Love, tylko Amadeusz Rybica. Yy, wyjaśnijmy to, wyjaśnijmy to.
Ale, ale będziesz miał teraz prawo, żeby się odegrać za te wszystkie rzeczy na bitwie.
Yy, tak, no a, Amadeusz, pamiętaj, że w klatce są soccer kicki, wszystkie nielegalne uderzenia są, na ściance można nokautować, to są twoje zasady, to jest twój świat do skończenia kontraktu, ale na freestylu jest różnie. I tam się nie bijemy jak coś. <laughs> Nawet po w ostrych wersach. Także yy, mam nadzieję, że będziesz mieć jaja takie duże jak w tej walce. Yy, no.
Ale będzie ogień. Bitwa o południe już w piątek Koro. Bardzo ci dziękuję, widzimy się zaraz.
Yo!